Siemaneczko z rana. Słuchajcie, jak widzę te wszystkie pseudo oddolne media typu Real dwadzieścia cztery kropka p l i tak dalej, ich narracje w zakresie kwestii polexitu, to nie wiem, czy Polacy naprawdę są tacy głupi i śpią, że nie kumają? To zaraz wam wytłumaczę. Od początku lat dziewięćdziesiątych, kiedy zaczęto wyprzedaż polskiego majątku poprzez tak zwaną prywatyzację, już postawiono nas w roli niewolników. Dlaczego? Co? Nie potrafiliśmy sami zarządzać dużymi zakładami produkcyjnymi? Wyprzedano cały majątek, rozpierdolono całą gospodarkę. Plan żydowskiego Balcerowicza. Ale idziemy dalej. Wepchnięto Polskę do Unii Europejskiej. Dlaczego? Żeby z niej wyszła. A dlaczego? Bo jeżeli sobie poanalizujemy, kim była, kim, no kim była Merkelowa w zakresie wygranej olimpiady w Rosji, w zakresie kwestii rosyjskiego wywiadu, to zrozumiemy, że mamy tak zwany nieoficjalny Ribbentrop-Mołotow. Jeżeli Polska wyjdzie z Unii Europejskiej, w ciągu miesiąca Polska znika z mapy. Zostaną odcięte wszystkie możliwości eksportu produktów z jakimikolwiek krajami. Więc tak naprawdę przemyślcie, czy nie lepiej zostać jeszcze w Unii, zacząć doić Unię z kasy, dotacji z dotacji, odbudować polski przemysł, polską gospodarkę, a potem myśleć, ukształtować, ugruntować politykę zagraniczną, której nie ma, wzmocnić polską gospodarkę, polskiego obywatela, żebyśmy nie byli chińskim kołchozem, tanią siłą produkcyjną, którą jesteśmy dzisiaj. Więc dla mnie wyjście z Unii Europejskiej to jest namawianie do tego, jest dążeniem do utraty niepodległości. Jakiejkolwiek. Znikniemy z mapy. To miało się stać w dwa tysiące szesnastym roku poprzez ustawę dziesięć sześćdziesiąt sześć. Dlatego były zamieszki pod Sejmem. Więcej nie powiem. Czołem.